Cześć, dzień dobry, witajcie z powrotem na moim kanale, z tej strony Patrycja. W dzisiejszym filmiku pokażę wam moją wakacyjną poranną rutynę. Postaram się to pokazać jak najbardziej realistycznie. Dawno czegoś takiego na moim kanale nie było, także mam nadzieję, że film wam się spodoba. Mamy godzinę 6:30 i pierwsze, co zazwyczaj robię po przebudzeniu, to chwytanie za telefon. Staram się to zamienić na czytanie książki, ale jeżeli mam być szczera, rzadko mi to wychodzi. I kończy się na tym, że biorę telefon i przeglądam social media, odpisuję wam na komentarze. Czasem odpiszę na jakieś maile. Jedyne co, to bardzo nie lubię wchodzić rano na TikToka, bo wtedy totalnie tracę czas, więc staram się maksymalnie przesiedzieć takie 10-15 minut. W wakacje nie mam problemu, żeby wstawać wcześnie rano, ponieważ u mnie w pokoju szybko robi się jasno. Zawsze wstaję bez budzika, tak między 6:30 a 7:30, ale pamiętajcie też, że mam takie dni, gdzie wstaję o 9 i leżę cały dzień w łóżku i nic nie robię i to też jest okej, są wakacje, można odpoczywać, ale po prostu wczesne wstawanie weszło mi w nawyk. Chwilę sobie poleżę, ale żeby się obudzić, przebiorę się w sportowe ciuszki i chwilę się porozciągam. Jak już wspominałam wcześniej, rano, żeby się obudzić, potrzebuję jakichś takich 15-20 minut na aktywność fizyczną. I kiedyś robiłam bardzo intensywne treningi, teraz sobie z tym odpuściłam i przestawiałam się na rozciąganie i jogę. Tutaj wyświetlę Wam kanały, z którymi się rozciągam i które bardzo polecam. W zależności od mojego humoru czasem skorzystam właśnie z jakichś filmików, czasem też wymyślam coś sama. Na moim kanale też znajdziecie jakieś rozciągania. Dzisiaj wymyślę coś sama, włączę sobie jakąś fajną playlistę na Spotify'u, żeby wiecie, złapać taki dobry mood na dzień. Czuję się teraz o wiele lepiej, taka pobudzona, a wystarczyło tylko 15 minut rozciągania. Coś pięknego. W ogóle rano mi też bardzo pomaga przebranie się w jakieś ładne sportowe ciuszki. Ten rashguard mam z Holo Athletics i uwielbiam go. Od razu, kiedy mam ładny strój do ćwiczeń, mam o wiele więcej motywacji, żeby się ruszać.
Moja poranna pielęgnacja nie jest w ogóle rozbudowana. Jedyne co robię, to przemywam twarz tą emulsją do mycia z CeraVe i nakładam SPF-a. Tutaj mam jakąś próbkę z La Roche-Posay i tyle, nic szczególnego. Nawyk, który mocno wpłynął na jakość mojego poranka, to nie sięganie w trakcie tej porannej rutyny po telefon. Nie licząc tego od razu po przebudzeniu, staram się jak najmniej używać telefonu, bo nie chcę tracić czasu, a wiem, jak usiądę na łóżku z telefonem, to może minąć naprawdę bardzo długo i zanim się przebudzę, będzie już naprawdę późno, więc polecam zadbać o to, żeby jak najmniej używać tego telefonu rano, tylko skupić się bardziej na sobie i na tych waszych rytuałach. Kiedy rano czuję taką potrzebę, żeby oczyścić swój umysł, bo nie wiem, miałam gorszy sen, nie wyspałam się, męczyły mnie jakieś myśli, overthinking i tak dalej, żeby tak nieco ochłonąć, lubię popisać sobie w moim pamiętniku. Nie robię tego codziennie i nie zawsze piszę o tym samym. Zazwyczaj po prostu wylewam swoje myśli na kartkę. Ewentualnie kiedy mam dużo rzeczy do zrobienia, korzystam z formułek, które szukam na Pinterestie i zazwyczaj są to rzeczy, za które jestem wdzięczna, rzeczy, które chcę zrobić, cele na dany dzień, jakieś afirmacje i myślę, że właśnie teraz poszukam sobie jakichś formułek na Pinterestie. Pamiętajcie, że wasza rutyna powinna być dostosowana pod was i nie powinniście nic robić na siłę, tylko faktycznie róbcie rzeczy, po których czujecie się dobrze, które mają na was pozytywny wpływ. Jak nie mam ochoty rano, to nie piszę w pamiętniku. Wszystko zależy od dnia i od mojego humoru. Niedawno nieco zmieniłam moją rutynę makijażową, więc uznałam, że pokażę Wam, jak robię mój taki codzienny makijaż. Nigdy nie byłam beauty guru, moje umiejętności nie są zbyt wysokie, ale w ostatnich filmikach pojawiało się dość sporo pytań o to, jak robię mój makijaż, dlatego zrobimy sobie taki mini chat make-up i pokażę Wam, czego używam, żeby ten filmik też był taki na luzie, bo chcę Wam pokazywać realistycznie, tak na luzie, jak wygląda mój poranek, więc zaczynam sobie od korektora. W wakacje w ogóle nie używam podkładu, bo i tak wszystko po jakimś czasie by ze mnie spłynęło. Korektora używam tylko pod oczy, trochę na nos i w miejscach, gdzie coś mi wyskoczyło. Kiedyś bardzo chciałam zostać beauty influencerką. Oglądałam bardzo dużo Jamesa Charlesa, ale moje umiejętności mi na to nie pozwoliły. Nieważne jak się starałam i ile próbowałam robić makijażu, to mi nie wychodziło. Na twarz naprawdę niewiele nakładam, żadnego pudru, bronzera, różu, bo jest tak ciepło, że nie chcę zapychać swojej twarzy i jedyne co robię, to używam rozświetlacza. Mój ulubiony to jest z Revolution. Następnie przechodzimy do robienia brwi i do tego używam takiej kredki z Wibo. Ona jest mega fajna, bo ma takie dwie końcówki, jedną grubą, jedną cienką.
I do tego ma jeszcze fajną szczoteczkę. Ja ogólnie nie lubię siebie w jakimś takim mocniejszym makijażu i stawiam na dość popularny ostatnio clean girl look. W takim delikatnym makijażu czuję się o wiele bardziej pewniejsza siebie i kiedy rano pomaluję się, czuję się taka ogarnięta i gotowa na dzień. Mam wrażenie, że mogę zrobić dzięki temu więcej. Nie mam pojęcia, na jakiej zasadzie to polega, ale skoro działa, to mega cool. Mój must have w robieniu brwi, kończę już drugie opakowanie, to te mydełko z Lush Brown. Nie nakładam go jakoś dużo na szczoteczkę, tylko chcę, żeby te brwi się tak skleiły i żeby cały dzień ładnie wyglądały. Przechodzimy teraz do mojej ulubionej części, czyli oczy. Kiedyś bardzo lubiłam sobie robić kreski eyelinerem, ale straciłam do tego cierpliwość i dla mnie teraz wydaje się to za mocny makijaż. Dlatego odkryłam, że można robić kreski cieniem do oczu i mam taką paletkę z Mio. Pamiętam, jak super się czułam, kiedy ją kupiłam, bo to była pierwsza moja taka droższa paleta. Ona jest trochę po przejściach, ale mam już ją dobre kilka lat. Totalnie nie umiem pokazywać, ale biorę ten brązowy cień, ten jaśniejszy, na taki skośny pędzelek i nim robię kreski niczym eyelinerem. I biorę taki puchaty pędzelek i nieco go rozcieram. A na sam koniec, w zależności od mojego humoru, czy chcę pójść bardziej w kolor, czy w basic, biorę jakiś błyszczący cień i daję go tutaj w kąciki oczu. Z rzęsami za dużo nie robię, kiedyś używałam zalotki, ale też przestałam to robić. Mam taki tusz z Maybelline, kupiłam go, bo na stronie Hebe był bestsellerem i należał do tych tańszych tuszy do rzęs. Sprawdza mi się naprawdę spoko, nie ma co narzekać. Szanuję każdego, kto potrafi pomalować sobie rzęsy bez ubrudzenia się. U mnie to jest niemożliwe i nieważne jakbym się starała, całe powieki potem mam w tuszu. Na usta zazwyczaj nakładam pomadkę z Miss Sporty. Jest to matowa pomadka w płynie. A teraz czas na mój ulubiony i najważniejszy posiłek w ciągu dnia. Śniadanie. Takie spokojniejsze, powolne, wakacyjne poranki. Lubię wychodzić spoza mojej strefy komfortu i nie robić cały czas owsianek. Nadal nie umiem się przekonać do słonych śniadań, ale ostatnio mam wielką fazę na różnego typu pancake'i, dlatego myślę, że zrobię sobie pancake'i brzoskwiniowe, bo mam kilka brzoskwiń, a nie lubię, kiedy coś się marnuje, także lecimy. Nie wiem jak wy, ale ja mam tak, że kiedy zostaję sama w domu, bo teraz moi rodzice wyjechali z bratem na wakacje, to zaczęłam jakby zwiedzać moje mieszkanie i wolę przebywać na przykład w salonie, a nie w swoim pokoju. I na przykład teraz polubiłam jeść śniadania przy stole w salonie, a zazwyczaj jem je w pokoju przy biurku, ale mam tak tylko wtedy, kiedy jestem sama w domu. Fajnie jest przełamywać te schematy, a ogólnie te pancake'i to jest coś pięknego. Jeżeli to oglądasz, możesz napisać, jakie jest twoje ulubione śniadanie. Może jakoś się zainspirujemy, bo ja aktualnie uwielbiam pancake'i.
Wszystko co piękne szybko się kończy. To jest, przysięgam, jedno z moich ulubionych śniadań. Jak na produktywną poranną rutynę przystało, zaplanujemy sobie dzień. Ja to robię w moim self-care planerze we współpracy z Lady Planner. By the way, jeżeli chcielibyście kupić sobie taki planer, to ruszyła przedsprzedaż kalendarzy na rok akademicki i szkolny. Zostawię Wam link w opisie, jakby ktoś był zainteresowany. Ja jestem totalnie morning person i te najważniejsze rzeczy, które mam zrobić w ciągu dnia, lubię robić rano, żeby później spędzić resztę dnia, tak wiecie, na spokojnie, na chillerce, tu się z kimś spotkać, tu gdzieś wyjść, odpocząć, cokolwiek. Dlatego teraz zapiszę sobie rzeczy, które mam do zrobienia. Wiadomo, w wakacje jest tego mniej, ale pomimo wszystko lubię sobie zapisywać wszystko, nawet te najmniejsze rzeczy. Dzisiaj moim głównym celem na przykład było nagranie tego filmu, ale nie każdego dnia mam jakoś super dużo rzeczy do zrobienia. Jednak cokolwiek mam w planach zrobić, lubię to robić do południa, bo wtedy mam najwięcej energii, motywacji do działania, a po południu wieczorem lubię poodpoczywać, spotkać się z przyjaciółmi, żeby zachowywać w tym wszystkim balans. Zapisałam wszystko w kalendarzu i uzupełniłam Notion. Co kilka dni w mojej takiej porannej rutynie są zakupy spożywcze, więc zaraz się ogarnę i wyjdę z domu. Jeżeli chcecie mieć produktywny poranek, to mi na przykład bardzo nie pomaga siedzenie cały dzień w piżamie albo w dresach i wolę się ubrać w taki basicowy outfit, jeansy, top, jakaś bluza. Czuję się wtedy bardziej ogarnięta, tak elegancko. Wróciłam z Lidla i nie będę robić jakiegoś za dużego haulu, bo nic nie kupiłam. Więcej rzeczy kupiłam dla mojej babci, ale wzięłam sobie borówki, bo były na promocji i moje ulubione lody, czyli Big Milk o smaku świeżego mleka i słony karmel. Siadam teraz do pracy i to jest większa część mojego dnia i poranka. Muszę zmontować jeden filmik, odpisać na maile. 2 dni temu odbyła się też premiera mojego e-booka z owsiankami, więc muszę skompletować zamówienia i wszystko wysłać. Zrobię też miniaturkę do nowego filmu i tak zazwyczaj spędzam moje dni, siedząc sobie na kanapie i montując, pracując, oglądając jakiś serial. Nic takiego intensywnego, ale zajmuje to bardzo dużo czasu, ale kocham to robić i jestem za to wdzięczna, że mam taką możliwość. Minęło już trochę czasu, ale udało mi się zrobić miniaturkę, z której jestem całkiem dumna. Jest taka minimalistyczna, urocza i ten vlog, kiedy oglądacie tą rutynę, jest już na kanale, także zapraszam, jeżeli jeszcze nie widzieliście.
Okej guys, myślę, że w tym momencie zakończę tą poranną rutynę, ponieważ zrobiłam wszystkie moje takie typowe rytuały i zacznę teraz robić rzeczy z mojej to-do listy. Pewnie się z kimś spotkam po południu i tak normalnie spędzę sobie ten dzień, dlatego mam nadzieję, że taki update mojej rutyny Wam się podobał. Pamiętajcie, że chciałam Wam pokazywać realistycznie, jak jest, ale nie codziennie mój poranek tak wygląda, nie codziennie wstaję o 6 rano. Ja też mam gorsze dni, też mi się czasem nie chce. Nagrałam tą rutynę przede wszystkim po to, żeby może kogoś zainspirować do wdrożenia jakichś nowych nawyków do swojego życia, ale najważniejsze jest to, żebyście nie robili nic na siłę. To rutyna ma być dostosowana pod Was i nie ma co robić coś na siłę, jeżeli tego nie lubicie. Róbcie to, co sprawia Wam radość i po czym czujecie się dobrze, bo to jest najważniejsze, żebyście byli szczerzy sami ze sobą i przez próbowanie nowych rzeczy, wychodzeniem ze swojej strefy komfortu stworzycie swoją idealną rutynę. A jeżeli dopiero zaczynacie i chcecie dopiero zmienić swoje życie, to nie rzucajcie się na głęboką wodę, nie zmieniajcie wszystkiego od razu o 180 stopni. Take your time, zmieniajcie wszystko powoli, małymi kroczkami i nie wymagajcie od siebie za dużo, bo jeżeli tak będzie, to jest duże prawdopodobieństwo, że Wam nie wyjdzie, że się szybko zdemotywujecie, a jeżeli powoli będziecie wdrażać nawyk po nawyku, będziecie wstawać 10 minut wcześniej codziennie, a nie od razu z 10 przestawicie się na 6 rano. Naprawdę jesteśmy ludźmi, nie żadnymi robotami, więc to, że moja rutyna mi odpowiada i po niej czuję się dobrze, nie znaczy, że taka identyczna sprawdzi się tobie. Musisz sam się dowiedzieć, co tobie najbardziej odpowiada. Ja już nie chcę przedłużać, także jeżeli filmik Ci się spodobał, możesz zostawić łapkę w górę i subskrypcję. Zapraszam również na mojego Instagrama i TikToka, gdzie codziennie macie ze mną stały kontakt. Niedługo zaczniemy serię Back to School i szykuję dla Was kilka fajnych rozdań, także obserwujcie mnie na bieżąco. A ja się z Wami żegnam, dziękuję jeszcze raz, że jesteście. Trzymajcie się ciepło, do następnego filmiku i cześć!